Witam. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić serwer Terrarii. A więc otwieramy naszą przeglądarkę internetową. Wchodzimy na stronę terraria.org. Wjeżdżamy na sam dół strony. Klikamy Download the Original Dedicated Server. Ja tego nie będę robił, bo ja już mam pobrany ten serwer. Wypakowujemy go gdzieś i przechodzimy do jego folderu. Klikamy teraz terraria server.exe. Czekam, aż się załaduje. Klikamy teraz klawisz N, żeby stworzyć nowy świat. Teraz wybieramy rozmiar świata. 1 to mały, 2 to średni, 3 to wielki. Ja wybiorę 3. Tutaj możemy nadać swojemu światu nazwę. Ja podam tutorial. Teraz stworzy się nam świat i różne takie badziewia. Może to trochę potrwać, ale nie tak długo. Czekamy chwilę. A i od razu mówię, że ten serwer Terraria jest na wersji 1.1.2. Dobrze, teraz już się stworzył nam nasz świat. Klikamy teraz klawisz 4. Teraz ustawiamy maksymalną ilość graczy. Dla mnie to będzie 5. Teraz ustawiamy port serwera. Domyślny port jest to 7777. Jeżeli chcemy kontynuować z tym portem, klikamy Enter. Server Password. Hasło, które trzeba wpisać, żeby dołączyć do serwera. Żeby ominąć ten etap, klikamy Enter. I nadal czekamy. Teraz wyskoczy nam takie okienko, jak u mnie, jeżeli macie Windows 7. Klikamy tutaj po prostu Allow Access, a więc po polsku to będzie udostępnij dostęp, coś takiego.
Dobrze, teraz serwer jest już uruchomiony. Jeżeli chcemy poznać różne komendy, proszę wpisać komendę help. I tutaj mamy wszystkie komendy. Jeżeli ktoś nie zna angielskiego, ja opiszę je w opisie. Dziękuję za obejrzenie i zapraszam do subskrypcji.